Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like?
Cześć, tu znowu ja, y, to jest już, będzie drugi odcinek serii Far Cry, zagrajmy w Far Cry'a. Mm, musimy teraz mm, dojść do punktu obserwacyjnego i potwierdź rozpoznanie obozu. Dobrze. No to jedziemy. Bierzemy naszego, nasze dzielne żółte autko. Patrząc ostatnio na ostatni odcinek, bardzo, bardzo cicho było mnie słychać. Postanowiłem mówić troszkę głośniej, żeby po prostu było mnie słychać. Yy, trzeba jechać. Mapa wygląda bardzo ładnie. Chociaż i tak mam nie najlepsze ustawienia, bo nagrywanie bardzo dużo... O, informacja. Czasami lepiej wybrać niepozorną ścieżkę niż główne wejście do obozu przed atakiem. Wyprowadź rekonesans ci to przewaga nad wrogami. O, dobrze. To wysiadamy, zostawimy nasze autko niepodejrzanie na środku drogi. O, żółte autko, co tu robi? Nie mam pojęcia. U. Trzymając shift się męczy. Kiedy jesteś wyposażony w mapę, możesz nacisnąć przy-, prawego przycisku myszy, aby użyć monookularu. Wykorzystaj go do obejrzenia obozowiska, szukaj amunicji, punktów snajperskich, stanowisk broni, apteczek. Aha. Czyli musimy zrobić zwiat. Nie szybki zapis, tylko pięć. Odbierz telefon.
Hola, got your intel. Not bad. You see the bricked up place? I hear the A P R's got a hostage in there, some foreign national like you.
Zwiadowczy, nieźle widzisz ten murowany budynek. Słyszałem, że...
Your new orders are to get in there and break him out. Finish up your recon if you think it'll help.
Aha. Czyli w środku jest jakiś kolo. Mamy już rozpoznanie zrobione. Trzeba zbijać. Przydałoby się jakieś ammo, tutaj widziałem. Szybko je zdobędziemy. Dawaj ammo. Nie da się więcej, dobra. Ale mamy full amunicję. Może uda się ich jakoś zaskoczyć troszkę od boku. Albo zrobimy to top secret. Chociaż wątpię, z moimi umiejętnościami nie da się nic zrobić top secret.
Ale może uda się jakiegoś... Ile on żyje? Giń. Giń. Żryj ołów, ścierwo! Jeszcze jeden. Zaszalejemy. Kurwa, dalej strzela, jak? Boom. Widzieliście, to przeżył strzał z bazuki. Nieprawdopodobne, jacy wytrzymali są w tej... Ym... Wytrzymał strzał z R P G. Moim zdaniem jest to nieprawdopodobne. Tu mieliśmy wejść.
Please, let me out.
Proszę, wypuść mnie.
Who are you? Why are you here? You are sick. You have malaria.
Mam malarię. Zdobyłeś kumpla. Tak, mam przyjaciela. <laughs> Uczcijmy to. Podczas... Aha, czyli moi przyjaciele pomagają mi w misjach.
Go to Mike's. It's a bar. I will meet you there and help you get the medicine you need, okay? We must leave separately. We'll move faster that way.
A nie masz tu czegoś? Hmm. Nic tu nie skitrałaś. Full życie nawet. Zapiszemy sobie. Weźmiemy sobie strzykawy. No i spadam stąd. O, telefon.
Hey, muy bien. You did better than I expected.
Hello, to Johnny.
Look, maybe I was hasty in my evaluation of you.
Johnny, Johnny.
Guys that do good work for me get paid. Come on back up to the fishing pier and I'll cash you out.
Aha. Gdzie jest moja kasa? Jest moje ulubione autko. Trzeba biegać takimi skrótami, bo się bardzo szybko męczy. Robimy perfekcyjny nawrót. O, może nie taki perfekcyjny, ale jest niezły nawrót. Trzeba wyciągnąć sobie mapę. O, tam trzeba wrócić.
Kurna koleś. O Jezu, jaki ze mnie pirat drogowy. A, tak można szybko patrzeć na boki. Może się przydać tak do patrzenia szybkiego. To jedziemy. Bardzo długo. Nie no, nie ma takiej tragedii. Mosty jakieś. Chciałbym jakieś ponapierdalać się troszeczkę, bo przecież to jest Far Cry, a nie ścigała, czyli jeździ, nitro, rób zakręty.
Hey, you made it. All right. Okay, here's how it works around here. The only currency worth shit is rough diamonds. Don't accept paper money from anybody.
Nieszlifowany diament.
I wouldn't wipe my ass with it.
Ciekawe, że...
You do work for the U F L L, you get paid in stones.
Dolary? Nie, diamenty!
Now, one of my guys, not the sharpest blade in the set, picked up a case of diamonds and dropped them off here yesterday.
Dawaj to.
He stuck them somewhere in camp and promptly got shot in the head back in town. Maybe you killed him. Anyway, if you want those rocks, go outside and find them.
Dobra.
The case has a tracker you can home in on with your compass. If I were you,
Zapiszę sobie na wszelki wypadek. Nigdy nie wiadomo, co mnie może zabić.
you, I'd go buy some medicine first. That malaria is nothing to screw around with. You'll probably have some luck over at Mike's bar. All those expat cabrones drink there. Get yourself healthy and come by the front office in town. I'll introduce you to Kakumba. Get you hooked up.
Mhm, mhm.
Hey, he's coming out. Hasta luego.
Hasta luego. Otwieraj, jestem twoim panem. Otwartą mapę, pobliżej walizkę z diamentami bardziej. Aha. Ciekawe. Już znalazłem walizkę. Bardzo dobrze. dziesięć diamentów, ładnie. O, zmienimy sobie wóz, bo tym troszkę obciach jeździć. Wiecie, takie trochę jakbym od mamy pożyczył. A ja nie chcę je wyglądać jak auto pojeżdżone od mamy. Bierzemy sobie takiego bardziej męskiego jeepa, żeby sobie podnieść samoocenę. A teraz musimy jechać do jakiegoś baru. To ja... musimy wrócić ten kawałek, no co się zrobi. Może przy nagraniu to przytnę. Mam taki nudny kawałek jeżdżenia.
Patrzę tutaj, czy nie mruga ten cypelek diamentowy. No chyba nie mruga. O! Coś przejechałem. Czy jak przed chwilą pamiętacie, tu przed chwilą byłem i zastrzeliłem tych złych, niedobrych bardzo ludzi, którzy uwięzili moją czarną przyjaciółkę. O, coś słyszałem. O, już do mnie strzelają. Uciekam. Że jestem mistrzem kierownicy. Ucieknę zgrabnie i szybko. Grało się w gry, mistrz kierownicy. Jedziecie? Nie jadą, dobra. Zobaczymy, czy nie ma jakichś diamentów w okolicy. Nie ma. Mam wejść tutaj. Tak. Co ja mam buchnąć mu to? A, siąść se przy... Gram na komputerze, siadam przy komputerze, dobra. Zaszalejemy, kupimy sobie karabin maszynowy. Odblokowano nową broń. Fajnie. Nowe ulepszenie. Uaktualniono cel. Jak się... Jak uaktualniono, to już trzeba zrobić coś innego. Iść do drugiego pomieszczenia. Puszczajcie, mam bazukę. Aha, i teraz muszę sobie otworzyć skrzynię.
Nie wiem, co trzeba zrobić. Nie masz miejsc, nie masz coś na specjalną. No tu mam jakiś cel. Um, idź do zbrojowni po nową broń. Jakbym wiedział, gdzie ona jest. Jestem w zbrojowni, ale musisz kupić skrzynki na broń główną. Może jakiś skrzynek nie kupiłem. Wrócę, zobaczę. Hmm. Kupię sobie jeszcze tego Makarowa do kasy, kup. Nie wiem, może teraz zadziała. Zapiszę. Chciałbym bardzo wykonać tą misję. Tylko jak zwykle nie mogę. A, na ścianie są. No to ciekawe. To dobrze. Dobra, co teraz? Mam iść do baru. To tu gdzieś, ale gdzie wejście? Wszystko się zlewa z tym zasranym otoczeniem. Tu. Dobra.
You're still alive.
O! Powiedz mi coś, czego nie wiem.
You made it out. I wasn't sure what had happened to you. I'm Michelle.
Twoja pierwsza i najlepsza kumpela w czasie wykonania misji zaproponuje ci też jest... Dobra.
I am sure you still need medicine. Malaria never really goes away. That's the man you want to see. He has plenty of pills.
Kto ma pilsy?
I'm sorry I was so short with you back there. I hope the pills work.
Oh, you people never stop.
O, tego mogłem wybrać.
Here's the bloody tip, all right? That's it. That's all I've got.
Co, co, co masz?
Well, aren't you going to destroy it? That's what your friends usually do. Wait, you're not here for the tapes, are you? Oh, I see the problem now. You can get the pills you need from the church in Palau. The priest there will help you, assuming you make it in time. Just pass this along for me.
Kurde, no Jezu, będę musiał łazić.
You can't break a man the way you break a dog or a horse. The harder you beat a man, the tougher.
Idź do kościoła i dostarcz nagranie ojcu. No ja pier...
So you're not one of them. I meant what I said about the tapes.
Jasne, jestem chłopcem na posyłki.
So you're not one of them. I'm Ruben Oluwagembi, what you call a stringer, and you are new, I can tell by the state of your clothes.
Mm.
They're much too clean. You're taking a chance talking to me. I'm persona non grata around here. The warlords want me out of the country. They don't like the story I'm writing.
Mhm, ciekawe.
It's about the war, and about them, of course. But mostly it's about the famous arms dealer, the Jackal. That was him on the tape.
O, szakal sprzedaje broń.
Do you know I have covered sixteen wars across Africa? sixteen. And every time he has been there, selling his weapons and making a fortune while millions of people suffer and die. He thinks he can continue to do his work in secret, but not this time. These stories, they are going to come out.
Tak, bardzo mnie urzekła twoja historia, chcę już iść.
The jackals, the warlords, the soldiers, the boy soldiers, even the N G Os. I intend to expose the whole sordid mess. I make it sound very dramatic. We'll see if anybody back home even notices.
Hmm. Dobra, to trzeba stąd iść.
I meant what I said about the tapes.
Przed chwilą jeszcze mogłem otworzyć.
I've been interviewing people for months now. People. I meant what I said about the tapes.
Jasne, nie mogę otworzyć drzwi. I do kościoła.
I've been interviewing people for months now. Diplomats, warlords, civilians, whoever I could trick into talking to me. I had some fantastic material. Then the soldiers confiscated my tapes.
Jezu.
They said they destroyed them, but maybe not. I don't know. I can't very well go looking for them.
Mhm.
I'm no good with a gun, you see. And you need one these days just to cross the street.
Dobra, czyli już.
I meant what I said about the tapes.
Może nie tymi znowu mam wyjść. A nie widzę tu innych drzwi. Tak głupio. Żeby ściąć się od razu na początku.
I'm sorry I was so short with you back there. Thank you for saving me.
Hmm.
I don't forget a favor.
I hope the pills work.
Nie mogę ani nic zrobić, nic.
So, here is new guy.
O, twój drugi najlepszy kumpel.
I'm Josip. Everybody says you're tough. Even tough guys need help sometimes. You get in bad spot, you count on me. I mean it what I say. I fight for years in Yugoslavia, know all the tricks.
I nie mogę wciąż stąd wyjść.
I'm not a fan with a gun, you know, I've learned. You live here long enough, you learn a lot of things. I hope the pills work.
No nareszcie. Już mnie szlak trafiał. Dawaj do jakiegoś kościoła, bo przecież do jutra bym tu siedział. Ale daleko. A tyle tam siedziałem. Mhm, trzeba trochę zbliżyć mapę. Już sam nie wiem, gdzie jestem. Na pałę? No to jedziemy na pałę. Aha. Już zgubiłem drogę. Ale już znalazłem. Jakieś diamenty. Dobra, odpuścimy. Jedziemy na tą pałę. Miejsce zawieszenia. Jeśli łamiesz zakaz, użyjesz broni, wszyscy obrócą się przeciwko tobie. Dobra. O. No noc jest, noc jest. Dobra, jest kościół. Otwiera drzwi. I to jest chyba...
I'm sorry, there aren't regular services at the moment. Oh, you're not well. You should see a doctor before you really need a priest.
Powinien pójść do lekarza, nie na pewno.
Did Ruben send you? He had something for me. I would be very happy to give you what little medicine I have in exchange.
I think you should take one of those right away.
Dawaj. Dawaj, zaraz się naszprycuję nimi. Użyj huby przed malarią, dobra.
Those will only last a short while, but I may know where to get more. Not all of my people have left.
Nie wszyscy
Many are trapped, scared of what will happen if they are caught trying to leave. And there are others who have chosen to stay.
Magiczne tabletki.
We try to help who we can, and we could use someone.
Używasz i od razu działają. Hmm, szkoda, że tak nie ma w prawdziwym świecie. Ale to tylko gra.
You should come back when you require more medicine.
Aha, czyli wyjdę i już mnie czeka jakaś niespodzianka? Nie. O, ja tu byłem na początku. Dobra. Gdzie mam iść? Mam chyba znaleźć i zabić jakiegoś gościa. O, jakiś diamencik. Gdzieś w tą stronę? Tamto. W tym może domku.
See ya, fucker. Well, look what we got.
O! O, już do mnie strzelają.
This isn't good. We need to go help.
A nawet nic nie zrobiłem. Chowaj to. No co, trzeba uciekać, jak zwykle, bo przecież musiałem wyciągnąć. A za to buchłem diamenty. Czyli Polak potrafi, nie? Użyjmy sobie. Właśnie. Zobaczymy, czy będą mnie znowu bić. Jak tak, no to... To pech. A co mam w tej misji zrobić? Udaj się do dowolnej lokacji, aby otrzymać zadanie. Wszystkie sprawy zakończone. Trochę mi się... Oczywiście tym razem... Aha.
Tak mi się oczyścił kalendarz. Ale które to misje? To? Hmm. Nie widzę tu wejścia zbytnio. Dobra, pobiegnę lepiej na tą drugą, na tą drugą stronę. I tam widzę też jakieś... Też diamenty, ale już mi się nie chce iść ukraść, bo znowu będą mnie gonić.
Yeah? Right. I'll need your guns and all, man.
Aha. Dobra, trzymaj. Uff. Duży, nie? Tak, widzę, spodobał ci się. Przejdę potem. Oczywiście jakieś.
I consider it a serious problem. It will be easy for people to assume that I ordered this another soldier for hire. What is the going rate for mercenaries these days? We fight for the F L L. You'll call me Doctor Kakumba.
Może...
How you get across border? Nobody can come into country these days.
Tell him.
There's a special forces outfit in area, just gun for hire guys, but they are armed to the teeth. They are paid to parachute in and grab someone.
He doesn't need to know.
Mhm.
It's okay if he knows. They're here for a big shot from the A P R, but if they take our enemy, we got nobody to fight.
Mhm.
Just get to the point.
The S F team is set up in good position in the desert, two kilometers to southeast. Kakumba here doesn't want anybody to think he planned secret rendition, would make him look bad.
Mhm.
Enough, please. All you have to do is to find this man and destroy their vehicles.
The gear in their vehicles, radios, water, canteens, ammo, all the gear they dropped in.
This is our struggle. Africa is for Africans. We do not need outside involvement. I expect you to stop this man. Job is yours.
Dobra. Dawaj te akta.
Standby point is in southern desert. Find the team and destroy their gear. Then they are nice and screwed. Payments here. Don't forget, this is secret mission, so U F L L guys don't know you. Don't expect any help out there.
Dobra. I w tym momencie skończymy, a w następnym odcinku pojedziemy pomóc, jakby to powiedzieć, czarnym kolegom w jakimś zniszczeniu pojazdów i innych tam sprawach. No to do usłyszenia, cześć.